W jednym z badań przyjrzano się artystom, którzy zaczynali od zera i ostatecznie odnieśli duży sukces. I naukowcy zauważyli coś zaskakującego. Wszyscy mieli jedną wspólną cechę. I nie, nie byli bardziej utalentowani, nie mieli znajomości, nie mieli bogatych rodziców. Po prostu zagrali znacznie więcej koncertów niż przeciętny artysta. Spójrz na ten wzór. Więcej prób to więcej okazji, to więcej błędów, to więcej lekcji, to więcej przełomów i to oznacza więcej sukcesów. I ostatnio w ramach mojego bloku Deep Work napisałem sobie ten wzór, ale dodałem w nim właśnie element przełomu, który wydaje mi się, że jest przez większość ludzi pomijany. Tymczasem mówi on bardzo wiele o ludzkiej naturze, bo ludzie liczą na liniowe wzrosty, gdzie każda godzina przybliża ich do celu. Tymczasem, moim zdaniem, sukcesy budowane są właśnie na przełomach, gdzie przez długi, długi czas nie dzieje się absolutnie nic, po czym następuje pik. I to właśnie brak cierpliwości w dotarciu do przełomu stanowi największy problem. I on stanowi problem zwłaszcza dla takich ludzi jak ty. Ludzi, którzy mają ambicje, którzy mają intelekt, którzy mają to nienasycenie, ten głód rozwoju. Pomyślisz sobie, dobra, skąd wiem, że jesteś taką osobą? No bo jakim cudem oglądasz ten film, a nie na przykład kolejny sezon na Netflixie? Musisz mieć w sobie jakiś pierwiastek tego nienasycenia i potrzebę wzięcia z życia czegoś więcej. W podejściu ludzi do rozwoju osobistego widzę dość duże nieporozumienie, bo ludzie stale się szkolą, ale jednocześnie stale czekają na jakiś idealny moment. Są ekspertami w strategii, w analizowaniu, są mistrzami w przygotowaniach, ale właśnie nic nie robią. I właśnie w tym czasie życie ucieka przez palce. I powiem ci, że nie ma nic bardziej frustrującego, kiedy obserwujesz, jak inni, być może mniej zdolni, może mniej przygotowani, po prostu działają. Publikują, sprzedają, popełniają błędy, ale idą jednak do przodu. Podczas gdy ty wciąż polerujesz swój miecz, nigdy nie wychodząc na pole bitwy. I nazywamy coś takiego paraliżem analizy. Poczuciem bycia najmądrzejszą osobą w pokoju, ale jednocześnie najmniej działającą w kierunku zmiany. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że całe to czekanie na natchnienie jest właśnie oparte na fundamentalnym nieporozumieniu? Psycholog Dean Simonton przez dekady badał, jak powstają arcydzieła. I analizował kompozytorów, malarzy, różnych wynalazców i odkrył coś, co Burzy cały ten romantyczny mit geniusza. Bo okazuje się, że najwięcej przełomowych dzieł powstaje w okresach największej produktywności. Bo na przykład Picasso miał na koncie ponad 20 tysięcy prac. Słynny Edison złożył 1093 patenty, a Mozart skomponował ponad 600 utworów. I większość z tych prac była przeciętna, ale właśnie dlatego, że tworzyli tak dużo, tak niewyobrażalnie dużo, to od czasu do czasu tworzyli coś, co przetrwało wieki. Coś, z czego są znani do dzisiaj. Także geniusz to nie jest magia, co nie znaczy, że nie trzeba mieć odrobiny talentu, jednak głównie to statystyka. Kluczem nie jest więc czekanie na te rzadkie zrywy natchnienia. Kluczem jest zbudowanie własnego, niezawodnego systemu operacyjnego profesjonalisty. Jest to system oparty na rytmie, który generuje wyniki niezależnie od Twojego nastroju. Ale żeby zbudować taki rytm, to potrzebujesz paliwa, potrzebujesz niewyczerpanej energii i mentalnej jasności, żeby każdego dnia siadać do pracy. Dlatego zanim przejdziemy dalej, chcę dać Ci taki fundament pod ten system. Przygotowałem dla Ciebie oparty na neuronauce protokół Deep Performance, który zawiera precyzyjną rutynę poranną i wieczorną, która zregeneruje Twój umysł i Twoje ciało, dając Ci energię do codziennego działania. Możesz go pobrać całkowicie za darmo z linku w opisie filmu. Zrób to teraz, a zobaczysz, jak idealnie uzupełnia on to, o czym za chwilę powiem. Wielu ambitnych ludzi funkcjonuje w trybie amatora. I nawet jakoś niespecjalnie o tym wiedząc. I doskonale to ujął Steven Pressfield, autor książki Wojna sztuki. Pressfield pisze, że amator czeka na inspirację, natomiast profesjonalista po prostu siada do pracy. Amator wierzy, że do tworzenia wartościowych rzeczy potrzebny jest jakiś specjalny stan umysłu lub stan emocjonalny. Czeka na coś w rodzaju weny. Na jakiś właśnie idealny moment, idealny dzień. Więc jego produktywność jest taką sinusoidą tych wzlotów i upadków, a każdy dół na tym wykresie to jest właśnie poczucie winy, totalny chaos i frustracja. I to nie pomaga w byciu produktywnym. Jest to prosta droga do wypalenia, do porzucenia każdego projektu.
Bo wyobraź sobie dwóch założycieli startupu, którzy chcą stworzyć aplikację mobilną. I pierwszy z nich, nazwijmy go właśnie amatorem perfekcjonistą, zamyka się w biurze na 6 miesięcy, bo chce zbudować idealną aplikację. Więc ignoruje świat zewnętrzny, poleruje każdy detal w jego projekcie, w tej aplikacji, dopracowując każdą linijkę kodu, bo wierzy, że ta jego genialna wizja, wizja, która jest wyłącznie w jego umyśle, sama się obroni. I po pół roku organizuje wielką premierę. I okazuje się, że rynek potrzebował czegoś zupełnie innego. Ta aplikacja umiera sobie w ciszy i myślę, że o większości aplikacji nikt nigdy nie słyszał. Natomiast druga osoba to profesjonalista. Profesjonalista już w drugim tygodniu wypuszcza prostą, bardzo niedoskonałą wersję produktów, tak zwane MVP. I użytkownicy narzekają na błędy, ale znajduje się kilku takich, którzy mówią: hej, ten feature jest naprawdę fajny. Profesjonalista słucha. W kolejnym tygodniu poprawia błędy, o którym mówili ludzie, i rozwija to, co rezonuje z rynkiem. I po 6 miesiącach amator, o którym wspomniałem wcześniej, ma jeden idealny, ale martwy produkt. A co ma profesjonalista? Profesjonalista ma działający biznes, ma klientów i ma produkt, który został zbudowany na setkach małych udoskonaleń, małych iteracji. Mało tego, to jest produkt, który ludzie kochają, bo sami pomagali go tworzyć. I moim zdaniem różnica pomiędzy tymi dwiema osobami tak naprawdę sprowadza się do ekspozycji samego siebie. Bo amatorzy co do zasady są niepewni i boją się oceny, dlatego uciekają w perfekcjonizm. Wiem coś o tym, naprawdę postać amatora jest mi sama bardzo bliska. Perfekcjonizm bardzo rzadko jest dążeniem do doskonałości, mimo że amatorzy tak to sobie tłumaczą. Ale naprawdę większość ludzi nie jest jak Steve Jobs. U większości ten perfekcjonizm jest strachem przed porażką, oczywiście ubranym w takie eleganckie słówko. Tak naprawdę jest wymówką. Wymówką, by nie wystawiać się na osąd ludzi. A prawdziwy rozwój, niestety, dla amatorów nie dzieje się w głowie. On się dzieje w kontakcie z rzeczywistością, w kontakcie z rynkiem, w kontakcie z klientem, z twoją publicznością. Każde działanie osadzone w rzeczywistości jest jak strumień danych, których nigdy nie zdobędziesz z żadnej książki, z żadnego kursu, z żadnego szkolenia.
I bez tych danych, bez konfrontacji z rynkiem, z ludźmi, po prostu będziesz błądził po omacku. I system operacyjny profesjonalisty, o którym Ci za chwilę powiem, jest właśnie takim feedbackiem z rzeczywistości. I to nie jest kolejne narzędzie do zarządzania zadaniami, to jest raczej taki osobisty protokół działania, który na stałe instalujesz w swoim życiu. To jest bardziej protokół mentalny. I jego fundamentem, to jest ważne, żebyś właśnie to zrozumiał, jego fundamentem nie jest natchnienie i nastrój, ale dwa kluczowe filary. I są nimi rytm, czyli codzienna zaplanowana akcja, i proces, czyli nieustanna pętla informacji zwrotnej. I zaletą tego systemu jest to, że jest on odłączony od twojego stanu emocjonalnego. I nie znaczy to, że wiesz, nie będziesz doświadczał negatywnych emocji, ale właśnie będziesz potrafił działać pomimo ich występowania. I ten system pomógł mi między innymi zbudować ten kanał. A kiedy tylko przestawałem go stosować, no to momentalnie cierpiała moja produktywność i regularność. Ale dobra, nie przedłużając, przejdźmy do tego, jak jest zbudowany ten system. System operacyjny profesjonalisty składa się z trzech prostych kroków, które budują się na sobie nawzajem, tworząc potężne momentum, dzięki któremu dojdziesz do przełomu, czyli do tego, co stanowi tak naprawdę o sukcesie w dowolnej dziedzinie. Oto jak go zbudować. Krok pierwszy: minimalne dzienne działanie. Zobacz, najtrudniejszy jest zawsze początek, tak zwany paraliż pustej strony. Ci, którzy piszą, którzy tworzą jakieś treści, wiedzą, co mam na myśli. Jest to takie przytłoczenie wielkością zadania, które wydaje się dzisiaj górą nie do zdobycia. Bo nie mamy nastroju, nie mamy weny, czujemy, że generalnie nie jesteśmy na to gotowi. Dlatego właśnie potrzebujesz czegoś, co nazywam minimalnym dziennym działaniem. I twoje, w skrócie MDD, to jest jeden najmniejszy możliwy ruch, który uruchamia w mózgu pętlę dopaminową i sprawia, że chcesz zrobić kolejny krok. I celem MDD nie jest ukończenie zadania. Celem jest rozpoczęcie zadania. Przykłady. Załóżmy, że chcesz napisać artykuł. Wtedy twoje MDD to może być na przykład napisanie jednego akapitu.
Jeśli chcesz stworzyć nową ofertę, to Twoim MDD może być na przykład zdefiniowanie jednej korzyści dla klienta i opisanie jej w dwóch zdaniach. A na przykład jeśli chcesz zbudować lejek sprzedażowy i cię to paraliżuje, to dobrym sposobem na stworzenie MDD jest na przykład wymyślenie nazwy dla Twojego lead magnetu wraz z tytułem i podtytułem. Chodzi o to, aby zrobić z MDD działanie tak absurdalnie łatwe, żebyś czuł się głupio tego nie robiąc, mówiąc zupełnie wprost. Dobra, ja wiem, co sobie myślisz, że jaki to ma sens, że w tym tempie nigdzie nie dojdę i tak dalej. Okej, ja to rozumiem, ale właśnie w tym systemie, w tym kroku chodzi o to, abyś oszukiwał pierwotną część twojego umysłu. Czyli masz w ten sposób osłabić jego działanie. Bo zobaczysz, że kiedy zrobisz minimalne dzienne działanie, to w 9 na 10 przypadków zrobisz więcej niż zakładałeś. Dlaczego? Bo będziesz już po drugiej stronie oporu. Czyli wykonasz tą najtrudniejszą, początkową energię, przełamiesz ten opór i będziesz już w procesie. I wtedy łatwiej ci będzie kontynuować, niż planując sobie duże zadanie, które powoduje duży opór, więc jak gdyby czujesz, że masz wtedy zaciągnięty hamulec ręczny. Krok drugi to twój osobisty rytuał, czyli minimalne dzienne działanie potrzebuje swojego miejsca w twoim kalendarzu, miejsca, które jest święte. Inaczej twój dzień zostanie pożarty przez różne reaktywne rzeczy, różne gaszenie pożarów, czy też realizowanie agendy innych ludzi. Czyli musisz stworzyć coś, co nazywam blokiem nie do ruszenia. I musisz traktować ten blok czasu jako najważniejsze spotkanie w tygodniu, tak jakbyś miał spotkanie z CEO twojego życia, czyli właśnie z samym sobą. Tego spotkania się nie odwołuje, tego się nie przesuwa. To jest twój święty czas na generowanie najwyższej wartości, na jaką cię stać. Przykład. Każdego dnia zakładasz, że pracujesz od 8 do 9:30. To jest twój blok pracy. Co robisz? Telefon jest w innym pokoju, wyłączasz powiadomienia, zamykasz drzwi. Twój jedyny cel, twój jedyny fokus to jest wykonać minimalne dzienne działanie. A potem możesz kontynuować, dopóki jest energia.
A co jeśli zrobisz MDD w ciągu 5 minut i na tym poprzestaniesz? No absolutnie nic. Chodzi o to, że następnego dnia masz zrobić to samo i następnego to samo, bo zobaczysz, co się stanie. Właśnie cały sekret ludzkiej dyscypliny polega na tym, aby zaczynać działania, a reszta wydarza się sama. I kiedy właśnie z zaczynania stworzysz nawyk, to będziesz się czuć wręcz niezręcznie, nie wykonując tego działania. I o to nam właśnie chodzi w długim terminie. Krok trzeci. Pokaż światu, zanim będziesz gotów. Myślę, że największym wrogiem rytmu jest strach przed oceną, bo to on każe nam chować nasze prace w szufladzie i dopracowywać różne projekty w nieskończoność. I rozwiązaniem jest zmiana perspektywy i stworzenie czegoś w rodzaju pętli natychmiastowego sprzężenia zwrotnego. Czyli zamiast być artystą, który czeka na oklaski, stań się naukowcem prowadzącym eksperyment. Każdy artykuł, każdy post, każda oferta, nie wiem, nagranie to ma być eksperyment. I wynikiem nie jest tutaj sukces lub porażka, wynikiem są dane. Bo właśnie reakcje lub ich brak to jest dla ciebie bezcenna informacja, która powie ci, co należy robić dalej. Dlatego ja w ogóle nie jestem fanem takiego szczegółowego planowania dużych celów, bo kompletnie nie mam pojęcia, co się wydarzy po drodze. Weźmy jakiś przykład. Załóżmy, że napisałeś jakiś tekst. Co teraz trzeba zrobić? Zrób szybką, dosłownie podstawową poprawę błędów. Możesz poprosić czata GPT o pomoc i od razu to opublikuj. I teraz, dobra, możesz pomyśleć, czy ludzie będą reagować na twój tekst. No, być może będą. Jeśli tak, no to świetnie, to są dane. A jeśli nikt nie zareaguje, to także są dane. Chodzi o to, aby zmienić właśnie to nastawienie, abyś traktował wszystko, co robisz, jako feedback, jako paliwo do jutrzejszego, do następnego minimalnego dziennego działania. Zupełnie bez emocji, jak naukowiec. I przesłaniem tego filmu jest to, że w życiu nie wygrywasz dlatego, że byłeś najlepszy od początku, bo większość ludzi, jak ja czy ty, ma zupełnie przeciętny talent. Wygrywasz w życiu, bo byłeś w grze wystarczająco długo, by statystyka zaczęła działać na twoją korzyść. I wtedy ludzie nazwą to szczęściem. Ale kiedy to szczęście stanie się twoim udziałem, a wierzę, że tak się właśnie stanie, to ty będziesz wiedział, że to była po prostu suma twoich minimalnych dziennych działań.
I aby mieć pewność, że posiadasz rezerwy skupienia potrzebne do utrzymania tego rytmu dzień po dniu, przypominam o pobraniu z linku w opisie filmu mojego protokołu Deep Performance. Ten protokół jest moim biologicznym fundamentem do codziennego ładowania baterii. Już tak zupełnie na koniec, nie pozwól, by ten film był tylko kolejną dawką inspiracji. Zamień ją w działanie i oczekuj przełomu. I będę z Tobą całkowicie szczery, nikt nie wie, kiedy on nastąpi. Ale z pewnością gdzieś tam na Ciebie czeka w przyszłości. Trzymaj się, powodzenia. Cześć.